Dzień dobry. Nazywam się Tomasz Leonowicz, jestem lekarzem ginekologiem, seksuologiem. Na tej stronie będziemy zajmować się również wyjaśnianiem pewnych przesądów czy mitów związanych z antykoncepcją. Dosyć często na przykład uważa się, że stosunek przerywany jest wystarczającą i skuteczną formą antykoncepcji. Nic bardziej błędnego. Oczywiście zawsze może dojść do niepowodzenia, czyli zaistnienia niepożądanej ciąży. Jeszcze przed wytryskiem nasienia u wydzielinie z cewki moczowej u mężczyzny znajdują się pojedyncze plemniki. Tak naprawdę niewiele ich potrzeba, żeby doprowadzić do ciąży. Istnieje wiele skutecznych i bezpiecznych metod antykoncepcyjnych, które można zastosować u młodzieży. Światowa Organizacja Zdrowia promuje zastosowanie u młodzieży jednocześnie dwóch środków antykoncepcyjnych. Prezerwatywy, która zabezpiecza przed ciążą, ale również stanowi skuteczną zaporę przed potencjalną infekcją chorobami drog- przenoszonymi drogą płciową oraz antykoncepcję hormonalną pod postacią tabletek, plastrów czy wreszcie krążków dopochwowych.